Wystawa Twarze Średzkiej Bezpieki pokazuje nam pewnego rodzaju wycinek historii komunistycznego aparatu bezpieczeństwa. Jest to przedstawienie Urzędu Bezpieczeństwa w Środzie Śląskiej poprzez pryzmat biografii poszczególnych jej członków. W tym wypadku głównie pokazani są szefowie Urzędu Bezpieczeństwa i szefowie Służby Bezpieczeństwa. Historia komunistycznego aparatu represji na Dolnym Śląsku rozpoczyna się na wiosnę roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego wraz z przybyciem tutaj grupy inicjatywnej, która miała tworzyć aparat bezpieczeństwa na wzór sowiecki, komunistyczny aparat bezpieczeństwa na poziomie województwa, czyli Wrocławia, i na poziomie powiatowym. Między innymi mniej więcej od czerwca roku czterdziestego piątego rozpoczęto tworzenie, tworzenie aparatu bezpieczeństwa Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Środzie Śląskiej. Środa Śląska była bardzo zniszczonym miastem w wyniku działań wojennych, jednak rozpoczęto dosyć szybko budowę struktur państwowych, struktur politycznych i budowę również niezbędnego dla komunistów aparatu bezpieczeństwa, który miał zapewnić zainstalowanie nowego systemu i utrzymanie go. Oczywiście do tego potrzebni byli ludzie. Najważniejsze były osoby, które potrafiły zbudować ten aparat, potrafiłyby stanąć na jego czele i potrafiłyby wcielić w życie główne zadania. Jakie to były zadania, to posłużę się cytatem. Cytat mówi, z lat późniejszych co prawda, mówi o tym, jaka jest rola Urzędu Bezpieczeństwa. W tym wypadku to jest jeden, jeden z organów, który, organów bezpieczeństwa, który w cytacie z dokumentu takimi słowami wyraża, co funkcjonariusze powinni zgodnie z treścią polecenia wykonywać. A więc mieli prowadzić nieugiętą walkę z agentami imperializmu, szpiegami, dywersantami, sabotażystami i innymi elementami godzącymi w ustrój demokracji ludowej oraz z wszelką działalnością wymierzoną przeciw budownictwu socjalistycznemu w Polsce. Te słowa wskazują, że ci ludzie, którzy stanęli na czele, na czele Urzędów Bezpieczeństwa, według swojego mniemania i według mniemania ich przełożonych mieli być na froncie właściwie walki. I warto się przyjrzeć tym osobom, czyli w sposób personalny zanalizować ten komunistyczny aparat bezpieczeństwa, kim byli ci ludzie, skąd się wzięli, jakie mieli życiorysy, jakie mieli dokonania i poprzez to między innymi, że szybko stanęli na czele, właściwie stali się pewną elitą nowego państwa, To warto też wskazać, czy do tej roli się nadawali i też jak tą rolę wypełniali. To oczywiście zadanie dla opracowań monograficznych. Wystawa Twarze Średzkiej Bezpieki przedstawia w sposób bardzo ogólny i, i dosyć taki, można powiedzieć, prosty, tylko krótkie sylwetki, a właściwie wycinki z sylwetek, sylwetki szefów i ważnych funkcjonariuszy na przestrzeni lat tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Pierwszym szefem, kierownikiem Urzędu Bezpieczeństwa w Środzie Śląskiej był niespełna dwudziestoletni Wacław Kusiński, tokarz, Z W M-owiec, człowiek, którego charakter określa między innymi dalszy jego los. No, został skazany przez komunistyczną władzę, przez Wojskowy Sąd Rejonowy za łapówkarstwo, czyli nie nadawał się w późniejszych latach, nie nadawał się nawet do takiej funkcji według bardzo, bardzo, można powiedzieć, kryteriów zaniżonych. Następni szefowie, następne osoby, które stały na czele komunistycznego aparatu represji, aparatu bezpieczeństwa w Środzie Śląskiej, to osoby też bardzo dobrze przygotowane do tej roli, to znaczy wierni, wierni funkcjonariusze, ludzie przygotowani poprzez szkoły partyjne, poprzez, poprzez swoją służbę, poprzez szkolenia w, w resorcie bezpieczeństwa, którzy po prostu do roku pięćdziesiątego czwartego, który był pierwszym przełomem, pierwszą zmianą jakby systemu, sprawowali ten urząd w sposób odpowiadający ich kwalifikacjom i w sposób odpowiadający temu, czego od nich oczekiwano. Władysław Piegza, Bolesław Sikorski, te nazwiska znajdują się na wystawie, te nazwiska można, można scharakteryzować poprzez ich życiorysy. W pięćdziesiątym czwartym roku następuje pierwsza zmiana poważna w, w funkcjonowaniu aparatu bezpieczeństwa, mianowicie na skutek pewnego rodzaju wydarzeń, między innymi ucieczki Światły na zachód, gdzie następuje pewnego rodzaju kompromitacja Urzędu Bezpieczeństwa, Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Następuje organizacja, w wyniku której powstaje Komitet do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego. Nie zmienia to charakteru pracy i działania i właściwie funkcjonowania w ogóle urzędu w Środzie Śląskiej, który nadal, nadal jest urzędem, urzędem, Powiatowym Urzędem Bezpieczeństwa Publicznego, a właściwie od tego roku istnieje coś pod nazwą Delegatura Urzędu Bezpieczeństwa. pięćdziesiąty szósty rok, przełom październikowy, to jest zmiana już bardzo poważna, nie tylko w nazewnictwie, ale tak samo i w charakterze działania powiatowych struktur bezpieki. W pięćdziesiątym szóstym roku przestaje istnieć Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego, przestaje istnieć Komitet do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego, właściwie nie Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego, które wcześniej w pięćdziesiątym czwartym roku zostaje rozwiązane. Na jego miejsce powstają, powstaje Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, które w ramach swoich struktur Posiada Milicję Obywatelską, a w ramach Milicji Obywatelskiej funkcjonują struktury Służby Bezpieczeństwa, której historię możemy rozpocząć właśnie wraz z rokiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Dla Środy Śląskiej o tyle to ma znaczenie, że te struktury powiatowe zostają sprowadzone do postaci bardzo mizernej w porównaniu z Urzędem Bezpieczeństwa, natomiast kolejni szefowie tutaj pewnego rodzaju komórek Służby Bezpieczeństwa na terenie, na terenie właśnie powiatu średzkiego, na terenie ziemi średzkiej funkcjonują w ramach, w ramach właśnie Służby Bezpieczeństwa. Do, to się dzieje do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego, kiedy reforma administracyjna powoduje w pewnym sensie wyrzucenie ze struktur powiatowych struktur esbeckich, a więc nie ma tam formalnie S B. Dopiero wracamy na poziom powiatów w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, kiedy w dobie Solidarności zapotrzebowanie na działania nawet w tak małej skali, w skali regionów powiatowych, czy też nawet i gminnych, staje się coraz większe zapotrzebowanie na działalność aparatu bezpieczeństwa. W osiemdziesiątym trzecim roku powstaje struktura, którą możemy określić nazwą Rejonowy Urząd Spraw Wewnętrznych. Ostatnim szefem S B na terenie powiatu średzkiego jest major Trzepizur. Major Trzepizur też bardzo ciekawa postać. Tutaj też warto zacytować jego, jego fragment właściwie dokumentów, które znajdują się, znajdują się w Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej i to już dokumentów znacznie późniejszych, bo dokumentu z roku dwa tysiące dziewiątego. Major Trzepizur, magister administracji, absolwent Szkoły Oficerskiej S B w Legionowie, zastępca szefa Rejonowego Urzędu Spraw Wewnętrznych do spraw S B w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Negatywnie został zweryfikowany przez Wojewódzką Komisję Kwalifikacyjną pod kątem pracy w nowo tworzonym Urzędzie Ochrony Państwa, czyli rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. W archiwum oddziału I P N we Wrocławiu znajduje się jego oświadczenie z dwa tysiące dziewiątego roku, w którym stwierdza między innymi, że był zwolennikiem odnowy i walczył z prze-, o przemiany w Polsce. Swoje przeniesienie na stanowisko zastępcy szefa Rejonowego Urzędu Spraw Wewnętrznych do spraw S B w Środzie Śląskiej określa jako karną banicję. A więc widać, że atmosfera końca lat dziewięćdziesiątych to już jest inna atmosfera niż początki budowy, budowy bezpieki na terenie nie tylko powiatu średzkiego, ale oczywiście też. To jest atmosfera, kiedy znajduje się wielu już funkcjonariuszy, którzy stawiają się w szeregu tych, którzy dostrzegają błędy i wypaczenia i nawet z nimi walczą. Zmiany oczywiście po roku osiemdziesiątym dziewiątym skutkowały tym, że rok dziewięćdziesiąty to jest data końca Służby Bezpieczeństwa na terenie nowego państwa, które już określamy nazwą Rzeczpospolita Polska, a dzień trzydziestego pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego roku możemy uznać, ponieważ w tym dniu zlikwidowano etaty S B w Środzie Śląskiej, możemy ten dzień uznać za koniec Służby Bezpieczeństwa na terenie i koniec bezpieki na terenie Środy Śląskiej. I krótkie podsumowanie ogólne, dlaczego tak ważne jest przedstawianie personalnych aspektów działania instytucji państwa totalitarnego, jakim była Polska Ludowa, Polska Rzeczpospolita Ludowa, czy jakąkolwiek nazwę przyjmiemy, ponieważ tutaj oczywiście mamy pewne różnice między nazewnictwem prawnym, formalnym, a tym nazwy-, nazewnictwem potocznym, jaki jest zawarty w słowach Polska Ludowa. Otóż jak każda instytucja, aparat bezpieczeństwa nie był bytem bezosobowym. Składał się z ludzi, którzy tworzyli jego historię, odpowiadali za jego funkcjonowanie i byli to funkcjon-, funkcjonariusze legalnie działających instytucji i funkcjonariusze nieutajnieni, tylko funkcjonariusze działający w legalnych instytucjach, instytucjach, które, które po prostu nie były w jakiś sensie zakamuflowane przed społeczeństwem. Chociaż takie próby, jeżeli chodzi o, o na przykład S B, były podejmowane, że, żeby po prostu zakamuflować w ramach struktur milicyjnych wiele etatów esbeckich. Natomiast y, kiedy patrzymy na ten aspekt osobowy, to musimy od razu stwierdzić i podsumować. Trzeba przedstawiać życiorysy tych osób, bo to jest fragment najnowszej historii nie tylko powiatu średzkiego, ale w ogóle najnowszej historii Polski.